Dzień dobry. Sklep z serwetkami wita ponownie w swoich progach. Serwetki kreska cudaniewidy kropka p l. Dziś chciałem Państwu pokazać nasz najnowszy pomysł związany ze sklejką. Mianowicie, cóż my to mamy? Mamy dekory ozdobne do własnego ozdobienia, do własnej produkcji. To jest nasz pomysł, tak żeśmy wymyślili. Na razie w klimacie, że tak powiem, góralskim, w tą stronę kierujemy się, może przez to, że może przez to, że, że klientki, które to widziały, już się, że tak powiem, lekko zachwyciły i powiedziały, że kurczę, fajny pomysł. No to co? No to trzeba ten pomysł zaprezentować światu. Cóż my mamy? To jest medalion. Taki akrylowy medalion, który po rozłożeniu, o, po rozłożeniu to są dwie części. Tu się coś tam do środka wsadza i to z tego się robi elegancką bombkę. Ale ten medalion można wykorzystać też w inny sposób. Taki mamy pomysł, żeby połówkę tego medalionu wykorzystać do takiej ozdoby, do takiej sklejki składającej się z dwóch części. Proszę bardzo. I cóż, to jest dodatkowo wycięta ozdóbka, to jest medalion. I co? Ozdabiamy, malujemy, coś tutaj w środku yy, dekorujemy, wsadzamy, proszymy i mamy dekorację. Ja jeszcze wymyśliłem inną, taką, tak jak pokazywałem tutaj, taką bardziej góralską, proszę uprzejmie. To jest jeszcze taka wersja, też, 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 też bardzo fajna, też pomysłowa. No tutaj mamy też z jakąś taką, no, kwiatowym takim ornamentem. Yy, tutaj tak mi przyszło do głowy nocą anielskie skrzydła. Oczywiście to też jak najbardziej wszystko, wszystko tutaj pasuje. I tak to się prezentuje. To też z dwóch części. Oczywiście jeszcze po ozdobieniu trzeba skleić, żeby ładnie wyglądały. No myślę, że to jest, to jest, to jest bardzo, bardzo fajny, bardzo taki elegancki, fajny wzór. To też dwie części do ozdobienia. Ups. No i co? No to żeśmy troszeczkę zaszaleli i zrobiliśmy tada! Taką ozdobę, rzekłbym, mówię, może, może tutaj do powieszenia, tak jak kiedyś dwadzieścia lat temu raperzy nosili takie zegarki na, na łańcuchach, to może i my nośmy po ozdobieniu oczywiście, oczywiście jakąś tam góralską rzeczą po ozdobieniu o taką efektowną parzenicę. Proszę Państwa, te wzory, już jest proces ich zastrzegania, także to będą wzory zastrzeżone, wymyślone przez nas i wyłącznie przez nas.
No i cóż, no i jeśli macie Państwo jakieś pomysły, to zapraszam serdecznie do podpowiedzi. Może jakieś inne ornamenty, może jakieś coś większego, może serduszka, medaliony, może coś podłużnego, bo też są. Jesteśmy w stanie wyciąć wszystko, także to tylko kwestia, kwestia pomysłu, no i chyba najbardziej to kwestia czasu, który, który mamy na pracę, bo jest go niestety zbyt mało. No, to chyba tyle na dziś. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam do subskrypcji, do lajkowania, przede wszystkim do komentarzy. Może coś tutaj Państwu przyjdzie do głowy, żeby coś nowego następnego wyciąć. Nie wiem, dwa medaliony razem, trzy medaliony, może jakaś szafka z medalionami i z ornamentami do ozdobienia. No i cóż, zapraszam do sklepu, zapraszam na stronę, zapraszam do sklepu stacjonarnego na Saską Kępę. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia.